Rzadko się o tym mówi. Do wysłuchania podcastu zaprasza Instytut Komunikacji Zdrowotnej i partner podcastu firma Vitaflo.
Witam Państwa. Dziś naszym gościem jest pan dr Michał Kania, internista w Klinice Diabetologii, Chorób Wewnętrznych i Metabolicznych, Szpital Uniwersytecki w Krakowie i Katedra Chorób Metabolicznych Uniwersytet Jagielloński Collegium Medicum. Witam pana doktora.
Dzień dobry.
I cieszę się, że przyjął pan zaproszenie, bo jeszcze w ramach naszych rozmów o fenyloketonurii nie rozmawialiśmy o pacjentach dorosłych. I dzisiaj to będzie temat naszej rozmowy. Panie doktorze, gdzie są właściwie leczone osoby z PKU, dorosłe osoby z PKU?
Na wstępie bardzo dziękuję za zaproszenie. Cieszę się, że mogę przedstawić Państwu perspektywę swoją, ale postaram się, żeby to była głównie perspektywa pacjentów dorosłych z PKU. Pacjenci w Polsce dorośli leczeni są właściwie przez pediatrów w klinikach pediatrycznych.
Nawet jak mają 40 kilka lat?
Nawet jak mają 40, 50, nawet jak mają 68 lat, to jest najstarsza pacjentka nad opieką, którą sprawuję i którą przejąłem z kliniki pediatrycznej po drugiej stronie ulicy w Szpitalu Dziecięcym w Krakowie. No, powodem głównym jest brak doświadczenia i brak chęci ze strony innych ośrodków leczących osoby dorosłe, ośrodków internistycznych czy endokrynologicznych, diabetologicznych, reumatologicznych, by zająć się tymi pacjentami, nie tylko z fenyloketonurią, ale też wszystkimi chorobami rzadkimi.
Mhm. Mhm.
Ja to z jednej strony rozumiem, są to jednak choroby rzadkie i bardzo ciężko znaleźć jakiekolwiek miejsce, gdzie można by się nauczyć postępować z dorosłymi pacjentami, zwłaszcza w Polsce.
Mhm. Mhm.
Za to ośrodki pediatryczne dysponują gigantycznym doświadczeniem, kilkudziesięcioletnim.
Tak.
Pacjenci są tam pod doskonałą opieką i tak jak właśnie rozmawiamy, również pacjenci dorośli.
Mhm.
Z jednej strony pediatrzy bardzo chętnie przekazaliby, no, zgodnie z tym, jak to powinno wyglądać, opiekę specjalistom od osób dorosłych, właśnie internistom czy innym specjalistom, którzy mogliby się potencjalnie tymi pacjentami zająć. No, natomiast no, problemem jest to, no, właśnie, że nie ma tego doświadczenia, nie ma ich gdzie przekazać.
Nie ma doświadczenia, nie ma ekspertów, ale czy sądzi pan, że opieka nad osobą dorosłą z fenyloketonurią powinna odbywać się właśnie w takim dedykowanym czy też referencyjnym ośrodku dla osób dorosłych z tą chorobą?
Tak. Tak. Tak, jak najbardziej ta opieka powinna być w dedykowanym ośrodku dla dorosłych. Tak, to nie tylko moje zdanie, tak też jednoznacznie mówią zalecenia opieki nad pacjentami z fenyloketonurią, również nad innymi wrodzonymi wadami metabolizmu.
Mhm.
I dlaczego w tych ośrodkach?
Ale dlaczego w takich ośrodkach?
No, takie ośrodki powinny dysponować wyspecjalizowaną gamą specjalistów, w związku z tym, że pacjenci z fenyloketonurią mają też inne problemy zdrowotne.
Mhm.
Tak samo pacjenci właśnie z innymi chorobami mają problemy neurologiczne, psychologiczne, mogą pojawiać się inne choroby towarzyszące, pojawiając się już w wieku dorosłym. Tak, żeby była możliwość konsultacji z psychologiem, z neurologiem, z gastroenterologiem, specjalistą właśnie od chorób z układu pokarmowego i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Dzięki tworzeniu takiego zespołu opieki, który składa się z wielu specjalistów, można zapewnić każdemu pacjentowi kompleksową opiekę. Taki właśnie był cel, zamysł przy tworzeniu zaleceń opieki nad pacjentami z fenyloketonurią i tego zalecenia, by przekazywać w pewnym okresie, w pewnym momencie opiekę z ośrodków pediatrycznych do ośrodków dorosłych.
Mhm. To jeszcze powiedzmy, czy mamy skąd czerpać wzory? Czy w Europie, w innych krajach świata są takie ośrodki, jakie oni mają tradycje w tym zakresie? Myślę o opiece tej kompleksowej nad pacjentem dorosłym z fenyloketonurią.
Tak, ale ja bym zaczął od czerpania wzorów traktowania jako ekspertów ośrodków pediatrycznych.
Mhm.
Ośrodki pediatryczne w Polsce, jak już wspominałem, mają gigantyczne doświadczenie, na przykład w prowadzeniu pacjentek ciężarnych z fenyloketonurią.
To prawda.
Więc to byłoby pierwsze miejsce, do którego bym się zwrócił, do takiej bardzo lokalnej współpracy. Czasem to jest szpital po drugiej stronie ulicy, należący do tej samej uczelni nawet.
Mhm.
To jest doskonałe źródło wiedzy i doświadczenia. Tak jak pani wspominała, te ośrodki już istnieją za granicą. Nawet w naszym regionie, w Czechach, w Austrii czy na Węgrzech. Na zachodzie Europy istnieją już troszkę dłużej, nawet jest to 15-20 lat.
Mhm.
Także to byłoby drugie miejsce, do którego można by się skierować, zapytać, jak oni radzą sobie z tym procesem przejmowania opieki nad pacjentami, czy mają już jakieś doświadczenie właśnie z wyzwaniami, jakie są stawiane również przed lekarzami, którzy pacjentów dorosłych z fenyloketonurią muszą leczyć.
Mhm. Mhm. My często rozmawiając o innych obszarach terapeutycznych, dziś mówimy o dorosłych z fenyloketonurią, mówimy o takim trudnym momencie, którym jest właśnie przejście z tej opieki pediatrycznej do opieki człowieka już dorosłego. No to są miesiące, prawda? Nic tak diametralnie się nie zmienia, ale jednak czasami jest tak, że ten pacjent pozostaje bez opieki albo w ogóle zaczyna być w takiej sytuacji, że musi wziąć odpowiedzialność za swoje zdrowie bardziej niż w momencie, kiedy miał do dyspozycji opiekę tego wielodyscyplinarnego zespołu. Powiedzmy trochę o wyzwaniach, jakie spotykają pacjentów z PKU, tych, którzy już są dorośli.
Tak. Ten proces, o którym pani mówi, to jest tak zwana tranzycja.
Pozycja.
I ważne, żeby to był proces. Nie było to odcięcie opieki jak nożem.
No właśnie. A często jest odcięcie.
Często jest to odcięcie rzeczywiście. Dążymy do tego, żeby jednak było to rozłożone w czasie. Optymalnie by właśnie lekarz, który ma zajmować się w dorosłości pacjentem, spotkał się również z pediatrą, jak i z pacjentem w trakcie jednej, kilku wizyt, nawet w przeciągu miesięcy czy lat poprzedzających ten moment przekazania.
Mhm.
Tak samo by pediatra uczestniczył w pierwszej dwóch, trzech wizytach już w ośrodku dla dorosłych.
Mhm.
Celem tego wszystkiego jest to, żeby pacjent czuł się komfortowo, czuł się zaopiekowany, czuł się bezpieczny po zmianie miejsca, które zna bardzo dobrze te ostatnie kilkanaście lat.
Mhm.
Tak samo by opiekunowie pacjenta również czuli się dobrze, czuli się zaopiekowani w tym nowym miejscu. No, mamy jeszcze dużo wyzwań, które są przed nami związanymi z tranzycją.
W naszym ośrodku przytłoczyła nas duża ilość osób, która została przekazana, więc nie mogliśmy zrobić tego w sposób idealny, tak jak mówią zalecenia, ale wszystko to działa coraz lepiej, jest to kwestia do wypracowania, do ustalenia może też naszych bardziej lokalnych polskich zasad, jak to zrobić, żeby to było dostosowane troszkę do naszych warunków.
Mhm. Mhm.
No mamy problemy z liczbą lekarzy, która się tym zajmuje, z czasem, jaki możemy poświęcić, też dobę, nie rozciągniemy doby, nie rozciągniemy godzin pracy do bardzo długich godzin. Też nie możemy zajmować za dużo czasu pacjentowi.
Jasne.
Myślę, że to był dobry pomysł, żeby takie właśnie zasady przekazania pacjentów stworzyć. A odpowiadając na drugie pytanie, czyli to pytanie związane z wyzwaniami, z którymi zmagają się dorośli pacjenci z fenyloketonurią, to poza tym samym przekazaniem, strachem czy pewną niepewnością związaną z tym, że będzie się mną zajmował teraz ktoś inny, czy ten nowy ośrodek spełni moje oczekiwania.
Mhm.
Z pewnością tutaj zwróciłbym uwagę na ten moment przejścia w dorosłość, taki symboliczny około 18 roku życia, kiedy nie tylko zaczynamy podejmować własne decyzje dotyczące naszej przyszłości, studia, praca i tak dalej, ale właśnie odpowiedzialność za zdrowie.
Mhm.
Niestety dla niektórych jest to moment dość przytłaczający. Czasem zdarza się, że nawet młodzi ludzie nie do końca są zorientowani w tym, na co chorują, jakie zasady leczenia panują, jakie zasady diety należy włączyć.
Mhm.
Zdarza się tak, że nawet nie wiedzą, jaki preparat niskofenyloalaninowy stosują.
Mhm.
To jest taka rzecz, którą też zawsze staram się podkreślać w rozmowie, podczas pierwszej rozmowy z pacjentami, ocenić, jaki jest poziom wiedzy i no, prowadzimy razem w zespole edukację, tak żeby no, pacjenci jednak wiedzieli, z czym się je tę chorobę i co należy jeść, czego należy nie jeść.
Mhm.
To byłoby takie pierwsze wyzwanie, myślę.
Bo ten dorosły pacjent często luzuje jakby te dość restrykcyjne zasady odżywiania, stosowanie preparatu i tak dalej.
Mhm. Mhm.
To może powiedzmy, jakie powinny być dorosłego poziomy fenyloalaniny? Czy one są inne tutaj czy niż w przypadku dzieci?
Mhm. Zgodnie z zaleceniami, tak, zgodnie z zaleceniami europejskimi poziom fenyloalaniny u osoby dorosłej powinien wynosić między 2 a 10 mg na decylitr. I taki sam poziom obowiązuje młodzież od 12 roku życia. Do 12 roku życia te cele są trochę bardziej restrykcyjne, jest to od 2 do 6 mg na decylitr. Co ciekawe, Amerykanie mają zalecenia trochę bardziej restrykcyjne dla wszystkich grup wiekowych i zalecają po prostu, żeby pacjenci pozostawali ze stężeniem poniżej 6 mg na decylitr. Uczestniczyłem ostatnio w dyskusji dotyczącej właśnie różnic w tych zaleceniach. Wniosków ciekawych tutaj nie było. Wnioskiem był taki, że nie wiadomo w sumie dlaczego tak troszkę eksperci uznali, amerykańscy, europejscy, że te cele są różne.
Mhm.
Można by to podsumować, że dla twórców europejskich zaleceń dane dotyczące wpływu tych nieco podwyższonych poziomów fenyloalaniny nie były na tyle przekonujące, na tyle wystarczające, żeby ustalić naprawdę bardzo ambitny cel poniżej 6.
Mhm.
Bo należy też zestawić z tym potencjalne korzyści z potencjalnym ryzykiem czy potencjalnym obciążeniem, tak by można powiedział, związanym z bardzo intensywną kontrolą stężenia fenyloalaniny, obniżeniem jakości życia i bardzo restrykcyjną dietą.
Mhm.
I no właśnie ta dieta, ta bardzo restrykcyjna dieta niskobiałkowa, to jest z mojej perspektywy, tak, i z mojej perspektywy pacjentów to jest najważniejsze, ale to jest też to, co jest najbardziej problematyczne.
To jest najważniejsze. No właśnie.
Długoterminowe utrzymanie tej diety jest gigantycznym wyzwaniem.
No tutaj mamy do czynienia z dorosłym pacjentem, więc pracującym, mającym swoje obowiązki, często już rodzinne też.
Tak, oczywiście. I to jest przygotowanie takiej diety i stosowanie jest też czasochłonne oraz, nie ukrywajmy, jest też dużym obciążeniem finansowym.
Mhm.
W Polsce produkty niskofenyloalaninowe, niskobiałkowe nie są w żaden sposób refundowane, więc i są 3-4 razy droższe od standardowych produktów.
Mhm. Są bardzo drogie. Mhm.
Także pojawia nam się tutaj już kolejna bariera, no taka stricte namacalna, czyli bariera finansowa, która sprawia, no, że czasem od tej diety rzeczywiście dorośli pacjenci odstępują.
Mhm.
Ja osobiście no, nie powiem, żebym się temu bardzo dziwił, że każdy w jakimś życiu będzie miał okres, że nie będzie w stanie stosować się w pełni do zaleceń.
To znaczy pan podchodzi tak zdroworozsądkowo, prawda, do tej kwestii.
Tak, dokładnie tak. Poza zdroworozsądkowo, poza dwoma wyjątkami, dwoma populacjami pacjentek właściwie, u których no, nie możemy sobie odpuścić, nie ma tutaj niestety pola manewru i trzeba tam stosować bardzo restrykcyjne zasady dietetyczne, czyli pacjentki planujące ciążę oraz pacjentki będące w ciąży.
Mhm. Ciąży.
To tutaj no niestety nie ma możliwości liberalizacji tych zasad i muszą pozostawać w celu, żeby zapewnić bezpieczeństwo rozwijającemu się dziecku oraz też zdrowie dla swoich przyszło narodzonych dzieci.
Mhm. Mhm. A chciałam też zapytać pana o taką reakcję otoczenia, nie, pracodawcy, miejsca, w którym osoba z fenyloketonurią pracuje, ten dorosły, o którym dzisiaj rozmawiamy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy widzi pan takie zrozumienie, na przykład dlatego, że trzeba zrobić przerwę w ciągu godzin pracy i zjeść ten posiłek, który jest tutaj kluczowy dla tego pacjenta.
Mhm. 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 Mhm.
Czy my mamy świadomość, my ogólnie społeczeństwo, specyficznych potrzeb takich osób?
Mhm. Mhm. To jest bardzo ciekawe zagadnienie i dopiero niedawno zacząłem pacjentów o to pytać.
Mhm.
Temat się pojawia czasem w rozmowach z pacjentami, czy jest może podnoszony przez samego pacjenta wcześniej, zanim ja zadam to pytanie. I jest różnie. Nie wszyscy pacjenci dzielą się tą informacją z pracodawcą, z szefem.
Nie dziwię się też temu, to jest jednak mało komfortowe, żeby informować kogoś o swojej chorobie. Z drugiej strony osoby, które chcą wywalczyć właśnie na przykład przerwę w pracy, która przysługuje niezależnie od wszystkiego zgodnie z kodeksem pracy, jednak ten argument podnoszą, używają i raczej mają dobre doświadczenia.
Mhm.
Pracodawcy po jednej, po dwóch rozmowach jednak przekonują się, że rzeczywiście no, pracownik może nawet widać, że lepiej pracuje, jeżeli tę przerwę osoba dorosła z fenyloketonurią uzyska i będzie mogła sobie spożyć posiłek.
Jasne. Mhm.
Także naprawdę o to warto walczyć, jeżeli ktoś z Państwa, których nas teraz słucha i ma taki problem, zachęcam do tego, żeby porozmawiać z pracodawcą. Nie spotkałem się z historią, żeby pacjenci byli w jakiś sposób dyskryminowani, będąc już w pracy z uwagi na to, że mają fenyloketonurię, taką przerwę muszą wziąć.
Mhm.
Raczej to są takie pozytywne historie, że spotkało się to z zrozumieniem.
Choć nie zawsze tak jest. No, jeśli mówimy w ogóle o pacjentach z chorobami przewlekłymi, to często spotykają oni takie bariery w swoim życiu.
Tak, tak. No, pacjenci z fenyloketonurią dorośli stanowią jednak stosunkowo małą grupę.
Mhm.
Dużo większe doświadczenie na przykład mam z pacjentami z cukrzycą typu pierwszego, biorąc pod uwagę ilość, też zajmujemy się tymi pacjentami w klinice, w której pracuję.
Mhm.
I tutaj rzeczywiście w rozmowach z pacjentami no, pojawiają się pewne informacje o niezrozumieniu ich potrzeb przez pracodawców.
Mhm.
To, że na przykład muszą mieć zawsze coś przy sobie do jedzenia, że czasem muszą sobie zmierzyć poziom cukru, co im grozi w danej sytuacji.
Mhm.
Niektórzy pacjenci nawet tutaj obawiają się z cukrzycą typu pierwszego, obawiają się pewnej dyskryminacji nawet na etapie rekrutacji.
Mhm. I nie przyznają się, tak?
Stąd no, nie zawsze te informacje zdradzają rzeczywiście, a jest to potencjalnie niebezpieczne, bo w przeciwieństwie do fenyloketonurii cukrzyca typu pierwszego jest taką chorobą, gdzie może dojść do takiej nagłej sytuacji, która wymaga po prostu pilnej pomocy, czyli na przykład spadku cukru i podania jakiegoś leku przez osobę obok.
Mhm. Jasne. Mhm. Te problemy, o których pan doktor mówi, chyba odeszłyby w cień, gdybyśmy mieli, czy też pacjenci z fenyloketonurią mieliby dostęp do nowych terapii, bo takie już są na świecie, prawda?
Nie byłbym może tutaj takim hura optymistą, ale na pewno jest to coś, czego bardzo brakuje w Polsce.
Mhm.
No w Polsce nie mamy dostępnej żadnej terapii dla pacjentów z fenyloketonurią, zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych.
Mhm.
Na świecie tych terapii jest kilka. Mamy leczenie wspomagające, spożywane w formie tabletek rozpuszczanych, które pomaga troszkę rozluźnić zasady dietetyczne w pewnej grupie pacjentów. Możemy też stosować terapię w zastrzykach, terapię iniekcyjną podawaną raz dziennie, która w znaczny sposób pozwala te rygory dietetyczne zmniejszyć.
Zmniejszyć. Mhm.
Problemem jest oczywiście koszt i dostępność tych terapii, bo one, nawet firmy, które proponują te terapie, nie są dostępne na rynku.
I z czasem mam nadzieję, że to się będzie zmieniać. W tym momencie też pojawia się sepiapteryna. Jest to nowa opcja, dość ciekawa i wydaje się, że będzie w stanie pomóc sporej grupie pacjentów, może nawet połowie właśnie w pewien sposób te restrykcje dietetyczne zmniejszyć. Natomiast nie ma na razie żadnej metody wyleczenia niestety.
Panie doktorze, jak często osoby z PKU mają inne problemy zdrowotne? Myślę tu o nadwadze, otyłości, o cukrzycy, o której mówimy też.
Tak, to
Czy to jest częstsze niż w innej populacji ogólnej?
czy jest częstsze? Wydaje się, że niektóre z tych chorób są częstsze.
Mhm.
Na przykład nadwaga, otyłość, choroby nerek też niewykluczone, że występują częściej. Czasem niektóre prace też podają nadciśnienie.
Mhm.
Natomiast cały czas z uwagi na dość dużą świeżość tego tematu nie do końca wiadomo, które z tych chorób i jak bardzo, jak dużo częściej występują w populacji dorosłych pacjentów z fenyloketonurią niż u zdrowych osób dorosłych bez fenyloketonurii.
Mhm.
Nawet jeżeli nie występują częściej, mamy choroby cywilizacyjne, które po prostu występują często, czyli właśnie nadwaga, otyłość, cukrzyca, nadciśnienie, więc naturalnie siłą rzeczy będą też występować często w populacji pacjentów z fenyloketonurią.
Jasne.
I to, co jest ważne, to to, żeby zwiększać świadomość, czy przekazywać informacje na temat zapobiegania tym chorobom oraz wcześniej je wykrywać, tak żeby zapobiegać ich powikłaniom.
Mhm. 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 Czy jeśli dorosły pacjent nie będzie pilnował tych poziomów fenyloalaniny, to może być bardziej narażony na ryzyko chorób, o których mówimy, tych cywilizacyjnych? Czy...
To jest doskonałe pytanie, na które nie znamy odpowiedzi.
Mhm.
Badania właściwie na całym świecie rozpoczynają się dopiero teraz, w jaki sposób ten wysoki poziom fenyloalaniny może przełożyć się na przykład na zwiększenie ryzyka otyłości, czy zwiększenie ryzyka pojawienia się chorób układu sercowo-naczyniowego, na przykład miażdżycy naczyń.
Mhm. Na przykład.
Sam bardzo chętnie bym chciał znać odpowiedź na to pytanie.
Mhm.
No musimy jeszcze poczekać. Pamiętajmy o tym, że dużo, czy większość dorosłych pacjentów z fenyloketonurią to są osoby młode, 30-40-latkowie, u których naturalnie też, jeżeli ktoś nie ma fenyloketonurii, jeszcze jest troszkę za wcześnie w większości przypadków, żeby rozpoznać te choroby.
No tak. Mhm. Czy pacjenci z PKU mają jakieś też charakterystyczne dla nich problemy natury psychologicznej?
To zacząłbym od czegoś, co nazywamy mgłą mózgową. To jest zjawisko, nie można tego nazwać chorobą, ale można by nazwać to właśnie takim zjawiskiem związanym z pogorszeniem koncentracji, z pogorszeniem uwagi, zapamiętywania, problem na przykład ze zrozumieniem czytania, z aktywnym skupieniem się na rozmowie czy w pracy i wynika on ze zbyt wysokiego poziomu fenyloalaniny.
Mhm.
Wysoki poziom fenyloalaniny wpływa negatywnie na pracę ośrodkowego układu nerwowego i no, przekłada się to właśnie na te objawy mgły mózgowej, które no, na przykład pogorszają codzienne funkcjonowanie, pogorszają warunki w pracy.
Mhm.
Często pacjenci dorośli nie zauważają tego sami, zwraca im na przykład uwagę otoczenie, ktoś w rodzinie, czy to jest partner, partnerka, żona, może nawet dzieci, mówią, że rzeczywiście coś jest nie tak, coś troszkę inaczej się zachowujesz i przy okazji kolejnego pomiaru rzeczywiście okazuje się, że w okresie, kiedy te objawy były, ten poziom był podwyższony.
Mhm. Mhm.
I to jest też dość ciekawe zagadnienie do zbadania, ponieważ jeżeli pacjent nie czuje, że takie objawy ma, to ciężko, żeby podał w jakimś kwestionariuszu, w ankiecie, że rzeczywiście coś takiego odczuwa.
No tak.
To, że te objawy miał, odczuwa dopiero po tym, jeżeli poprawi sobie wynik kontroli fenyloalaniny. Po wprowadzeniu na przykład diety i rzeczywiście czuje wtedy różnicę, że jaśniej mu się myśli.
Mhm. Mhm.
Żona mówi, że jest spokojniejszy, że może się trochę bardziej skupić. I takie obserwacje, takie zdania wyrażają pacjenci, którymi się zajmuję, którzy wrócili po paru latach. Są osoby, które po 2, 5, po 10 latach nawet wracają do stosowania zasad dietetycznych i nagle podczas wizyty kontrolnej pół roku czy po roku od naszego ostatniego spotkania rzeczywiście mówią, że czują diametralną różnicę, że jest jakby są nowonarodzeni, całkiem inne życie po wprowadzeniu nawet nie w pełni wszystkich zasad.
Mhm. Mhm.
Też raczej jesteśmy u nas w klinice z zwolennikami metody małych kroków w większości przypadków, żeby jednak nie przytłoczyć człowieka, który ma swoje problemy, o których mówiliśmy, swoje obciążenia związane z pracą, z rodziną, natłokiem zmian, rewolucją w życiu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeżeli można to zrobić stopniowo, wydaje się, że jednak będzie to bardziej długoterminowe, efektywne i tak jak mówię, no nie przytłoczy to nas tymi zmianami.
Mhm. Takim ciekawym zagadnieniem jest też sposób, w jaki zasypiają bądź mają problem z zasypianiem osoby z PKU. Czy rzeczywiście doświadczają one częściej zaburzeń snu, zaburzeń rytmu snu?
Tak, to jest bardzo ciekawe zagadnienie i badanie tego zagadnienia rozpoczęto stosunkowo niedawno. Jest rzeczywiście tutaj związek ze zbyt wysokimi poziomami fenyloalaniny, problemami z zasypianiem, z utrzymaniem tego snu, częściej dochodzi do wybudzania, ta jakość snu jest gorsza.
Mhm.
Niektóre prace też pokazują, że u tych pacjentów może dochodzić nawet do pojawienia się częściej koszmarów sennych. A efektem tego jest to, że funkcjonujemy gorzej w ciągu dnia, pacjenci podsypiają, zdarzają się im jakieś drzemki. To, co pokazują też badania, że poprawa poziomu fenyloalaniny sprawia, że ta jakość snu jest troszkę lepsza.
To już na koniec, panie doktorze, kilka takich kwestii, które wydają się być kluczowe, żeby pacjent z fenyloketonurią miał taką zadowalającą go jakość życia, ten dorosły pacjent. Co powinien robić? 3-4 punkty.
Myślę, że kluczowe jest stosowanie się do zaleceń diety niskobiałkowej.
Mhm.
To jest najważniejsze, ale też najbardziej problematyczne.
A druga rzecz to na pewno regularne wypijanie preparatu niskofenyloalaninowego, optymalnie 3, czasem 4 razy dziennie i ważne, żeby to się odbywało po posiłku. Te dwie czynności, te dwie zasady myślę, że są kluczowe. Preparat łatwiejszy do wprowadzenia, dieta w praktyce rzeczywiście stanowiąca dużo większe wyzwanie.
No i chcielibyśmy, żeby to otoczenie dorosłego człowieka też miało jak największą wiedzę na temat potrzeb osób z fenyloketonurią, ale też osób w ogóle z chorobami przewlekłymi. To jest bardzo istotne, żebyśmy byli w takim przyjaznym środowisku. No i żeby powstały te referencyjne ośrodki, panie doktorze. One się już tworzą chyba, tak? Czy to jest jakiś proces, który się rozpoczął?
Tak, zgadza się. Ta opieka w referencyjnych ośrodkach dedykowanych dla pacjentom z chorobami metabolicznymi rzadkimi, w tym fenyloketonurią, ten proces trwa. W ciągu ostatniego roku, odkąd my zajmujemy się dorosłymi pacjentami z fenyloketonurią, żaden ośrodek nie powstał, ale wiemy, że jesteśmy całkiem niedaleko powstania takiego ośrodka na przykład we Wrocławiu czy w Poznaniu.
Bardzo dziękuję za spotkanie i za tę rozmowę. Pan dr Michał Kania, internista, Klinika Diabetologii, Chorób Wewnętrznych i Metabolicznych, Szpital Uniwersytecki w Krakowie, Katedra Chorób Metabolicznych, Uniwersytet Jagielloński, Collegium Medicum, był Państwa gościem. Dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję.
Dziękujemy za wysłuchanie podcastu Rzadko się o tym mówi, który powstaje we współpracy z firmą Vitaflo.